No cześć, dzisiaj pokażę Wam, które wskaźniki wspomagają u mnie zakup danego REIT-u i jest to o tyle kluczowe, no bo w tym sektorze patrzy się na zupełnie inne rzeczy niż przy zwykłych spółkach. Pokażę, które wskaźniki są według mnie najważniejsze i na co patrzę, zanim coś kupię. Oprócz tego oczywiście podsumuję mój portfel, a tym razem było naprawdę bardzo dużo dywidend. Zapraszam. No i z góry muszę Was przeprosić za mój głos, bo niestety jest naprawdę zmęczony przez ostatnie treningi personalne. Ale do rzeczy. Jak to u mnie wygląda? Zanim w ogóle będę mógł Wam podrzucić jakiś REIT i zweryfikować jego wskaźniki, no to skądś muszę go po prostu znaleźć. No i tutaj najczęściej posługuję się różnymi stronami, czy to na przykład często ostatnio skanerem spółek na InvestingPro, czy chociażby kanałami na YouTubie. Po prostu szukam tam, gdzie jest dostęp do informacji. No i ostatnio akurat w oko wpadł mi na przykład Welltower. To mi akurat wpadło po rozmowie z Warren AI i tutaj od razu na początku Wam gorąco polecę akurat Investing dla tej opcji i wielu innych, no bo macie tam Propix AI, czyli taką sztuczną inteligencję, która w założeniu ma bić rynek, no i oczywiście bardzo zaawansowany skaner akcji. No i ten Warren, o którym wspomniałem, w przeciwieństwie do takiego zwykłego czata GPT, ma zaimportowane realne dane finansowe, no dzięki czemu też nie pisze tylu głupot i daje dużo dokładniejsze odpowiedzi, no bo bazuje na twardych liczbach ze spółek, a nie na tym, co się wydaje. Jeśli chcielibyście sobie przetestować, to z linku w opisie macie dodatkowe 15% zniżki, no co aktualnie przy promocjach daje nawet minus 65% łącznie, więc naprawdę warto skorzystać, jeżeli ktoś z Was szuka solidnych narzędzi do analizy. Ale wracając już do tematu, żeby nie przerywać, jeżeli jakiś REIT mnie już wstępnie zainteresuje, bo na przykład widzę, że nie wiem, działa w przyszłościowym sektorze albo oferuje coś konkurencyjnego lub jest po prostu w trendzie i tak dalej, no to wtedy zaczynam poznawać jego biznes. Jeżeli wstępnie już wszystko wiem, no to uruchamiam sobie na przykład Investing, ich Scraba, no i patrzę na kilka kluczowych wskaźników i to będzie bardzo ważne. Akurat wskaźniki, które będziemy teraz omawiać, sprawdzimy sobie na jednym z zakupów, którego dokonałem w tym odcinku. No i szybciej niż zwykle, bo był to m.in. Rexford Industrial, którego dawno już nie było w filmach. No i tutaj widzicie na ekranie, kupiłem półtora akcji za łącznie $60. No i moi drodzy, polecimy sobie teraz przez to, co ja tam widzę. Pierwszy kluczowy wskaźnik to FFO, czyli Funds from Operations. Jest on o tyle kluczowy, że w REITach nie patrzymy na zysk netto, bo jest on przekłamany przez amortyzację nieruchomości. No a FFO to jest realny przepływ gotówki z działalności operacyjnej. Mówi nam po prostu, ile ten budynek naprawdę zarobił na rękę po odjęciu kosztów, ale bez tych księgowych sztuczek. Jest to serio ważne w REITach. No i w przypadku Rexford Industrial wygląda to następująco. Jak sobie klikniemy dane z ostatnich 3 lat, to ten wzrost jest naprawdę bardzo mocny. Jest to praktycznie pionowa linia w górę, a jak oddalimy sobie ten wykres jeszcze dalej, no to jest on zdecydowanie bardzo rosnący. Wygląda to po prostu bardzo dobrze. Ostatnie 3 lata to jest wzrost o 18%. No może nie jest to jakiś wynik, który gdzieś tam zwala z nóg finalnie, w liczbie procentowej. Natomiast no mimo wszystko wygląda to bardzo stabilnie, a w tym sektorze mi zależy właśnie na tym, żeby było stabilnie. Kolejny kluczowy wskaźnik, którego potrzebujemy, to jest price to funds from operation. No i jest to taki trochę odpowiednik CZ dla REITów. On mówi, czy płacimy za tę gotówkę dużo czy mało, czyli za to, ile za ten REIT musimy zapłacić. W Rexford wynosi on aktualnie 15,5 i co jest najważniejsze, on jest poniżej 3-letniej mediany i to jest dość mocno istotne. A dlaczego? No bo będą REITy, które mają większy potencjał na wzrost i będą miały te wskaźniki naturalnie wyższe. Akurat na przykładzie spółki, którą kupiłem, no to wskaźnik mocno zniżkuje. No i na tym wykresie bardzo wyraźnie widać właśnie wpływ wysokich stóp procentowych i ogólnie osłabienia tego sektora. Oczywiście, jeżeli to odbije, to mamy tutaj potencjalną okazję. No natomiast pamiętajcie o ryzyku, stopy procentowe wcale nie muszą spadać tak szybko, jakbyśmy chcieli, w ogóle nie muszą swoją drogą. Ale dla REITów takie tanie odsetki to jest drugie życie, no bo one finansują się długiem i mniejsze te odsetki z kredytu będą, to tym po prostu jest dla nich wygodniej i więcej zostaje dla akcjonariuszy. No i u Rexford ten wskaźnik jest teraz, jak widzicie, bardzo nisko. Lecimy dalej, czyli wskaźnik Interest Coverage. No i to jest dla mnie chyba najważniejsze, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. On nam mówi, ile razy zysk operacyjny spółki pokrywa koszty odsetek od ich aktualnych długów. Czyli czy spółka no, nie ma jakichś problemu ze spłatą rat na przykład w banku. No i w przypadku tego REITu wynosi on 3,63 i jest to bardzo dobra wartość, bo tu im więcej, tym lepiej. Ja osobiście sprawdzam to zawsze, żeby właśnie wiedzieć, czy REIT nie jest no, najzwyczajniej w świecie za bardzo zadłużony i czy w sytuacji bardzo wysokich stóp procentowych no nie stanie się tutaj nagle jakaś tragedia, a przy wartości 3,60 no to możemy spać spokojnie. Kolejna istotna sprawa, czyli prognoza FFO. Na Investing sprawdzam to regularnie, czyli to, co analitycy przewidują na przyszłość. No i w przypadku Rexford wynosi ona no 2,5%. Ta wartość nie jest powalająca, trzeba sobie przyznać, ale co ważne, mi po prostu zależało na tego typu rejcie. Taki Prologis ma tę prognozę większą, no a jest to oczywiście bardzo podobna działalność, bo to są magazyny związane chociażby z e-commerce'em, natomiast Prologis jest po prostu najzwyczajniej w świecie droższy, a ja szukałem jakiegokolwiek balansu, no i chciałem mieć konkretnie tę spółkę. Czy ta wartość oznacza, że już nigdy ta spółka nie wzrośnie? Jak najbardziej ma takie szanse, działa naprawdę ciekawych miejscach i ma naprawdę dobre lokalizacje i uważam, że w dłuższym terminie będzie po prostu rosła naprawdę stabilnie i satysfakcjonująco. No ale na pewno ktoś się zapyta, czemu kupuję REITy, skoro niektóre mają taką niską prognozę właśnie. No niby to troszeczkę wytłumaczyłem, ale no wynika to z tego, że zależy mi na dolarach i na zróżnicowaniu portfela. Chciałbym posiadać REITy finalnie o bardzo różnym i konkretnym typie działalności.
No w moim przypadku mamy centra danych, czyli Equinix, mamy magazyny jak właśnie Rexford, no VICI to jest trochę taki REIT dodatkowy, który ma zupełnie inną działalność niż pozostałe. No i oczywiście nieruchomości mieszkaniowe, no to jest dla mnie bardzo interesujące. Chciałem mieć jakikolwiek udział w tym sektorze, mimo że te REITy no mają słabe prognozy. I wiem, że to też nie oddaje rynku nieruchomości w 100%, ale jest to podmiot, który te mieszkania wynajmuje i mimo aktualnych problemów w tym sektorze myślę, że w długim terminie REITy mieszkaniowe, no czyli coś, na co no zawsze będzie popyt, tak, przyniosą przyzwoite stopy zwrotu. Tu bardziej sugerowałem się też typem działalności, jak mówiłem, no i wybierałem najlepszy podmiot z danego sektora. Dlatego też nie dziwcie się, że niektóre wskaźniki wzrostu są niższe i mam właśnie takie spółki w portfelu. Ten portfel ma być spokojny i to nawet bym powiedział, że bardzo, a jego założeniem jest też bicie inflacji, generowanie cash flow. Nie będę płakał, jeżeli będziemy poniżej takich benchmarków jak, nie wiem, Nasdaq czy SP500, chociaż będę się starał o lepsze wyniki, no to jest oczywiste, ale na ten moment jest to trochę ograniczone. No i szybko jeszcze podsumujmy. Kolejnym zakupem w tym odcinku był Camden Property. Tu kupiłem za prawie $80, jest to niecała jedna akcja. No i oczywiście moje ulubione VICI Properties. Tutaj standardowe dobranie akurat za $40 łącznie, więc fajnie to wypadło. Wszystkich moich zakupów REITów, które widzicie, dokonuję na XTB i to jest partner mojego odcinka. I szczerze mówiąc, po prostu gorąco Wam polecam tego brokera. Współpracuję z nimi, bo sam z tego konta korzystam i u nich mam te akcje. No i możecie tam kupić sobie je właśnie bez prowizji do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro, no co jest, myślę, bardzo atrakcyjne, a dodatkowo jak przy rejestracji wpiszecie kod MLODY wielkimi literami, to dostaniecie darmowy kurs na start. Warto od tego zacząć, żeby inwestowanie było po prostu na wysokim poziomie. Link macie jak zwykle w opisie. A my wróćmy jeszcze na chwilę do analizy, bo to ważne. To, co Wam pokazuję, to jest oczywiście taki mocny skrót. Czynników zmiennych może być bardzo, bardzo dużo, no i każdy musi dokonać analizy na własną rękę. Ja na przykład w REITach nie patrzę na samą stopę zwrotu, jaki to jest procent aktualnie. A dlaczego? No bo jeżeli spółka będzie rosnąć w długim terminie, no to ta dywidenda i tak u niej wzrośnie i mnie to interesuje najbardziej, a nie to, ile ona wynosi na dzień dzisiejszy. Częściej patrzę na wskaźnik taki jak AFFO Payout Ratio, no jest to takie oczyszczone FFO, bo mówi nam, ile procent z tego zysku spółka nam wypłaca. No i jeżeli jest to na przykład około 80% lub mniej, to jest to dobry wynik. A dlaczego? No bo spółka ma wtedy zapas. Nawet jakby przyszły gorsze wyniki, gorsze czasy i zarobki staną w miejscu, no to oni mogą po prostu zwiększyć procent wypłaty, no i dalej podnosić nam dywidendę. No ale na ten moment ma dla mnie to mniejsze znaczenie, bo skupiam się na REITach z konkretnych sektorów i na fundamentach. Zaraz zobaczymy sobie, ile dywidend wpadło w tym odcinku, no bo ta wartość zaczyna fajnie rosnąć i jestem z tego bardzo zadowolony, ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Mam spółki, które z założenia wypłacają rosnące dywidendy. Kupuję teraz w tanim dolarze, bo dzisiaj ten dolar kosztuje już 3,55, Więc to jest naprawdę niska wartość. Swoją drogą cały czas o tym powtarzałem, że uważam, że dolar będzie spadał. Ale zobaczcie to, że jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, czyli stopy procentowe spadną, co często jest związane z tym, że REITy odbijają i ich cena rośnie, a ja je kupiłem w teoretycznie promocyjnych cenach, to ten cash flow będzie rósł podwójnie. Bo po pierwsze, przez rozwój spółek, no a po drugie, przez wzrost kursu dolara, który może nastąpić. No i te dolary będą po prostu więcej warte. Warto o tym pamiętać, bo to też poniekąd wzmacnia cały portfel. A jak to wygląda w liczbach? No to zobaczcie sobie na MyFund. Aktualne dywidendy to już ponad 58 zł, a sam styczeń przyniósł prawie połowę tego, bo 26. VICI dało nam zarobić aż 12 zł, Rexford 7,50, Camden 5 i Mid America Apartment 2. I jak widzicie, powoli zaczyna się to fajnie zbierać. Chciałbym, żeby co drugi miesiąc padało chociaż 100 zł, natomiast na tym to wszystko właśnie polega. Z czasem te słupki będą coraz wyższe, no i dzięki temu coraz łatwiej realizuje się mój mini cel, czyli 200 zł na zakupy w sklepie. No już mamy 1/4, bardzo się cieszę. Niedługo ten cel po prostu zrealizujemy i będziemy musieli dać sobie coś nowego. I właśnie dlatego chciałbym, żebyście dali znać w komentarzu, jaki kolejny mini cel ustawiamy. No i ile ma być to złotych? No bo główny cel oczywiście niezmiennie jest to kawalerka. Jest on odległy, ale właśnie te mini cele pokazują, że cały czas idziemy w dobrą stronę. Swoją drogą te dane o dywidendach wyciągam z MyFund, możecie tam zaimportować dane od brokera i widzieć wszystko czarno na białym. Mi osobiście bardzo to pomaga w podejmowaniu decyzji i kontroli portfela, a z linku w opisie macie 30 dni za darmo na testy, a potem jeszcze 15% zniżki na abonament. No serio, <laughs> za darmo myślę, że uczciwa cena, warto to sprawdzić. Cały ten portfel REITów mi się naprawdę bardzo podoba, no może trochę oprócz American Tower, ale to zaraz. Dominują w nim Equinix i VICI, czyli te z największym potencjałem i według Investing, i według oczywiście mojej analizy. No ale muszę wam powiedzieć, że prawdopodobnie z mojego portfela wyleci ten no American Tower. Coraz bardziej się zaczynam przekonywać, że Starlink i inne systemy no mogą zastąpić te wieże. No one zajmują dużo miejsca, świat pewnie będzie dążył do wysyłania wszystkiego w kosmos. No jeszcze nad tym się zastanowię. A co do reszty, no to REITy mieszkaniowe są w stabilnej formie, nie jest po prostu źle. Natomiast myślę też o tym Welltower, przez te świetne prognozy i ogólnie naprawdę fajnie, fundamentalnie wygląda ta spółka, ale to również zostawię na następny odcinek. Cały portfel jest już wart prawie 6000 zł. Na zyski nie patrzcie tak bardzo, no bo MyFund liczy to specyficznie, więc stopa zwrotu jest taka trochę nieaktualna, ale za to aktualny jest zysk całkowity i jest to <laughs> minus 1 złotówka, dokładnie minus 1 złotych. To wynika z tych stóp procentowych, o których właśnie mówiłem. Sentyment jeszcze no nie wrócił, choć niedawno było lekkie odbicie, natomiast no na fajniejsze wzrosty myślę, że trzeba jeszcze trochę poczekać. Tak dałbym nawet minimum pół roku i jak nie więcej. Ale ja osobiście mogę czekać, bo mój portfel spełnia zadanie, czyli chroni wartość pieniądza przed inflacją, ale co najważniejsze, po prostu generuje cash flow. Chciałbym finalnie dodać w nim jeszcze z 2 lub 3 REITy, żeby dokupować przez te lata te same podmioty, ale co będzie finalnie, to zobaczymy.
Chciałbym wam bardzo podziękować za oglądanie do końca i wytrzymanie z moim chorym, zmęczonym głosem. Dajcie znać o tym mini celu w komentarzach i napiszcie, co sądzicie o REITach. Zapraszam was do filmu o investing, który teraz widzicie na ekranie. Koniecznie zobaczcie, jak to narzędzie działa. Będzie mi bardzo miło za suba z dzwonkiem i lajka. Do zobaczenia.